Cześć!
Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twin Story.
Witamy się z wami na naszym kanale Twins Story. Dzisiaj z nami przyjaciółka z przedszkola Ala. Tak? I będziemy grać w Psi Patrol na konsoli PlayStation.
I jesteśmy w sali domu.
I jesteśmy w Ali domu. Tak, Ala nas zaprosiła na Psi Patrol. No to co, to zaczynamy. O, wow. Wszystkie pieski biegną do windy?
I nawet ten, co wspina się po linach.
8 piesków jest. Cały Psi Patrol.
Tak.
I Sky tam jest, i Everest.
I taki, co się wspina po linach.
A faktycznie ten leśny, a jak on się nazywa?
Nie wiem.
Tracker!
Tracker, no właśnie. Dzień dobry.
Tracker, co to ma być? A, pomyliło mi się.
Co to ma być? Lecimy.
Tylko ja będę kim?
Chase, tak, to jest Tracker. Kto następny?
Kim chcesz być?
Aha, Chase i Tracker mają misję, tak?
Kim jesteś, Lila? Chase'em.
Chase'em to biegnijcie, zaraz zobaczycie.
Okej, ja trackerem. A ja trackerem.
Czyli pierwsza runda, Lila i Ala.
Tak. A potem ja i Ala.
Dobrze.
Ale tam na pienia.
Tym, Lila, tutaj, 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 tutaj. I skacz.
Tym nie, to nie działa tym.
Skacz tylko.
Dobrze.
O!
Moją.
Super!
Ekstra. O, teraz.
I przez most! Nie, misja.
Czekaj.
Mhm. Teraz Ala.
Tak, teraz Ala ma misję. Ala jest trackerem.
Zrobiła.
O, wow, misja zrobiona.
O nie, tam nie ma mosta.
No to możecie... Tak, bo trzeba przeskoczyć.
Nie tak, nie, tam jest liść. Widzicie?
O, ekstra! Dałyście radę.
Bo tracker tam wystawił liście.
Świetnie.
Tam była misja po lewej stronie.
Nie musi być.
Liście.
Super. Świetnie.
O nie.
O.
O nie. Będzie przeskok tam. Tam na ścianie. Trzeba ktoś musi wejść na ścianę.
Hop.
Coś ty.
<laughs>
Tracker.
O, tu będzie misja dla trackera.
Nie wychodź, bo cię splącą. Dobra, co mam robić teraz?
Co tu trzeba zrobić?
Kontroler plus X.
Ala, Lila krzyżyk.
Kontroler plus X.
X. Dla X.
A to musi Ala zrobić chyba.
A to Ala.
O, gałeczką i X. O, X. Jeszcze raz przez X.
O, teraz super.
Brawo, przecięło się.
I jeszcze raz, jak będzie przy zielonym.
No. X.
Teraz.
Ja wiem.
Super. A, ty wiesz wszystko, okej, dobra.
Wiem.
Tylko ciężko mi widać na tym, jak jest bo mi przeszkadza ta kamera.
Dobra robota. Musimy ruszać.
Okej.
Kamera.
Carlos na nas czeka.
Super.
Gdzie mam iść?
Do góry.
Do góry, do góry.
Prawo.
W prawo.
Tu?
Lila, idziesz? Chase'em?
Bo wtedy tracker nie może iść.
Za Alicją.
Ej!
No dobrze, dobrze. Strzałka pokazuje, że do przodu masz iść. Mhm.
Dobra robota! Tu jest coraz więcej roślin. Pomóż trackerowi użyć super słuchu, by
W prawo, tak. Lila, biegnij za Alą.
Nie umiem ten teraz.
<laughs>
Nie tędy, tędy.
Dobra, biegniecie. Super. O, tracker ma misję.
Misa. Zacząć w lufce.
Liany.
Lian.
O, super.
Teraz! Nie. Po kamera.
Teraz!
I dlatego.
Dobra, to my ci będziemy podpowiadać, jak nie umiesz widzieć.
No.
Teraz!
Ekstra. Teraz!
Teraz!
Super!
Co tam? To Misa Sky!
Trójkąt.
Teraz Lila. Dobra. Co, Lila, masz do zrobienia? Co Chase musi zrobić?
Użyj tego starego mechanizmu, by uruchomić most i dotrzeć do ruin świątyni. Ten sprzęt pomoże nam otworzyć most, ale jest zbyt ciężki. To zadanie dla kosmopiesków.
Kosmo piesków.
Czyli wszyscy przyjdą?
Nie. Sky?
O, Sky.
Kim będziesz? Sky. Sky będziesz?
Zuma.
A ja Zumą? Chyba tak.
Chyba tak.
Jestem Sky? Nie, zobaczmy.
Zobaczmy, no rusz swoim padem.
Będziemy patrzeć.
Zobaczcie, jaki macie kolor.
Kosmopieski start!
Ja mam zielony! Idziemy? No to schodzimy.
Super, zbieramy.
I skok.
Wow!
Wow.
<laughs> Sky skoczyła wysoko.
Ale skok.
No bo ona umie latać.
Do góry.
Skręć. O nie, Zuma, tego...
Co?
Lila, tego smakołyka. No czemu mnie nie słuchacie?
Tą kostkę.
Nie mogę tam wejść. Jestem Sky.
A tam macie wchodzić jeszcze? To chyba musicie tutaj gdzieś poszukać dalej.
<laughs> Sky.
Hop. Hop. Super.
Zuma hop.
Jeszcze raz. Hop i do przodu pad kontrolerem. O, właśnie.
Do siebie nie mogę iść. Wow.
Czemu kostek nie zbieracie, myszki?
Kostki to punkty.
No.
Kostki do punkty.
Dobrze.
O nie, oni są tam.
O, właśnie, musicie teraz dojść do tego mostu.
O, stój, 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 ile?
Stój, Liluś.
Stój! Ej, gdzie mamy iść?
O, i trójkącik.
Trójkąt.
To tam jest misja Sky.
To wejdź troszkę i teraz trójkącik.
Naciśnij trójkąt.
I musicie pomóc Chase'owi i
Oto i most! Pomóż Sky użyć mocy Kosmowiru.
Kosmowiru. Ona ma tam dmuchać?
Pora na kosmoakcję!
Teraz ty.
O, teraz Lila tam podleć i popychaj.
Rób. Rób.
No i popychaj.
No, gałką, tak, o.
Kręć się.
Popatrz, super.
O, właśnie, super.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Użyj wodnej mocy Zumy, by dostać się na drugą stronę i
Ja.
Teraz Zuma.
uruchomić most.
Dobrze. Jakie mam teraz to?
Na tym X-ie. O i X.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Trzymaj X, trzymaj, trzymaj, trzymaj. O, właśnie.
Świetnie!
Super.
Most się otwiera. Dobra robota. Most jest otwarty. Pomóż Chase'owi i Trackerowi dotrzeć do ruin i uratować Carlosa.
Czekam.
Biegniemy przez most.
Ale na zekę się nie da.
Biegniemy przez most. O, dla trackera kolejne zadanie.
Moje. A! Dobra.
No.
No proszę.
Teraz.
Już!
I.
Już!
O, właśnie, super.
Super.
I dalej znowu, super. Jeszcze kawałeczek. I X.
Już!
Super.
Osta.
I stop.
Już.
I super.
Skakuj, Ala!
Nie mogę.
Mogę. O.
Do przodu. <laughs> I hop. Super.
Udało.
I znowu do przodu, hop. Ekstra, dziewczyny.
Dobra.
Świetnie wam idzie.
Tam był super smakołyk. Super smakołyk! Tak!
Jedzcie kostki. O, kolejna misja.
Teraz chyba ty.
Dobrze! Oto ruiny. Pomóż Chase'owi użyć super węchu, żeby znaleźć ślad Carlosa.
No to się już kończy, to będzie.
Dupa widzę. Gdzie jest tracker? A, tracker jest tu.
Tam coś na górze było.
Tracker, twoja misja. Niech tu.
Niech to.
Uuu.
Jeszcze raz. Super.
Tak się ja idę. Uh-oh. Gdzie teraz? Nie wiem.
Na środek może tam przejście, tutaj na środek.
Na środek! Na środek!
Są jakieś kostki, coś jest do zebrania. O, właśnie.
Ja.
Fantastycznie!
Moja.
Masz torbę psich przysmaków. W każdej torbie mieszczą się 3.
Tam jest twoja misja.
Misja. Tu jest jeszcze misja,
Moja.
Do tej misji przyda się tracker.
tak.
Do tej misji przyda się tracker.
Już zrobiłam.
Jest Carlos.
Gdyby Carlos spadał, wystrzel sieć Chase'a. Użyj narzędzi trackera, żeby uwolnić Carlosa z lian.
Wow, super!
Super.
Dobra robota! Carlos uratowany! Misja wykonana! Carlos jest uratowany!
Świetnie, brawo!
Pierwsza misja z nami.
Pierwsza misja za nami.
Udało się!
Zaczynaj, to Lila teraz sama gra. To jest taki przebieg.
Lila.
No Lila, lewo.
O, do środka, do środka.
Ej, nie. Daję, to nie moje.
Uuu.
To nie twoje?
Tak, to moje.
No to szybciutko na bok, ekstra.
To Nela?
To Nela, to musicie się zamienić.
Ej, co to? Nela, tam było złoto.
Do tunelu, super.
Jak chcesz nacisnąć X, to będzie przyspieszenie.
No.
O, wow.
Jak ona to robi?
Nela, ekstra.
W balona wleć, czy nie?
Nie, bo to jest bomba.
Nie.
To jest bomba, aha. A tam jest X, ja myślałem.
Nela się trochę lepiej zna od ciebie, tato.
Ja myślałem, że X to będzie szybciej.
O, złoto, super. Świetnie. No rewelacja po prostu.
No mówię.
Świetnie ci Nela idzie.
No wiem.
No wiem. <laughs>
Ej, różowe i niebieskie, prawda?
Mhm, tak, różowe i niebieskie, no.
No.
Kiedy to się skończy?
I złote. Super.
Kiedy to się skończy? Jak będzie linia taka i już przejdziesz przez nią,
Będzie meta.
to wtedy skończysz.
Super. Złote, złote, złote łap. Super.
No wiem, że to świetnie gram. Ale muszę się postarać. Tak, tak. Ej! Nela, bo ty nie... Nela!
Gdzie już jest blisko.
Nela! Nela!
Przyspiesz, będzie szybciej. X-em.
X naciśnij.
X.
O, wow.
Super.
Super bieg.
Psik.
Upsik.
I
No jest lina.
O, jest meta.
skończyłaś!
Super, brawo.
Skończyłaś!
Misja wykonana.
Jak chciałam być Sky?
Brawo. No wow, 234 na 250, tak na pierwszy raz to jesteś dobra.
No wiem.
Hop.
Ty jesteś Lila.
Super. O, misja dla Chase'a.
Do tej misji przyda się Chase.
Musisz wejść do środka i trójkąt.
Trójkąt.
Ale wysoko.
Dobrze.
Tu jest bardzo stromo. Pomóż Chase'owi użyć butów z przyssawkami, by się wspiąć.
O, wow.
Ja tam wejdę.
<laughs> Zobaczymy.
Wspinaj się.
No, musisz go przesuwać po prostu padem. Super.
Nela. Nie zejdzie.
<laughs>
Wracaj się na dół.
Nie musisz tego zbierać, idź do góry po prostu.
Uderz obok.
No, idziesz, idziesz. Już jesteś blisko do góry, do góry, do góry, do góry.
Dobra robota.
Super.
Rób tak dalej, by znaleźć Jake'a. Wspaniale.
No i biegniemy, dziewczyny.
Biegniemy. O, trochę trudno będzie. To jest twoja
O, Everest, teraz ty
Do
misja.
masz misję.
tej misji przyda się Everest.
Wejdź do środka, do trójkącika.
Everest.
Trójkąt.
Trójkąt.
Tutaj na górze, na górze trójkąt. O, właśnie. Dobrze. Gdzie ty jesteś?
Tutaj. To było śmieszne.
I co teraz? No chyba trzeba biec dalej. Dobra, biegnij. Hop.
Zjadłam.
O, teraz Chase ma misję.
Do tej misji przyda się Chase.
No co jest?
Do tej misji przyda się Chase.
No, wejdź do środka, trójkącik.
To
Czekaj, Lila, chwilę. O, Chase wykopał kostki i możecie iść dalej.
Och, prawie byłam. Może chodźmy dalej, nie omęczaj.
O, tu jakieś torebki są.
Psiastycznie!
Super.
Masz torbę psich przysmaków. W każdej torbie mieszczą się 3.
Kółko tam jest jakieś. Ej!
Chase, masz zadanie.
Ty, cześć. Nela, cześć. Ej, masz morski!
Trójkąt.
Aby pokonać wąwóz,
Albo serdynowy.
No, taki jak Sky.
musisz użyć liny Chase'a.
Jak Everest, nie? Ma taki kolor czapki.
Złapałem, nie?
No i?
Nie. I co teraz?
A.
Lina!
Lina.
Moja lina.
No, jak
Nie, Nelly.
X.
krzyżyk.
Nelly.
I teraz krzyżyk. Super. Świetnie.
I jak teraz
Wspaniale!
To ty tak zrobiłaś? Tak, dla Everest też. Everest.
Everest, no trójkąt.
Może
Trójkąt Lila.
Lila.
tam na żółte tokolwiek.
Na górze. Na górze tutaj. Tu na górze trójkąt. Ciach, dobra.
Co się dzieje?
Trzęsie się.
O nie! To lawina! Użyj kosmomocy Chase'a, by jechać szybciej.
Znowu? Ty?
Wow.
Jak szybko.
Cosmo Chase.
Wyścig Kosmo Chase'a. Użyj drążka, by przesuwać...
Kto to gra?
Nela. Ale wolno. Nie za szybko. Jak ty to robisz, Nela?
Super.
Udało mi się.
Brawo.
To było psiastyczne.
Udało mi się. Użyłam. Ej.
Tylko tak dalej. Jake na ciebie liczy.
Daj, to ma zagadkę. Seks.
Dobra, trójkącik.
Do tej misji przyda się Chase.
Trójkącik Nela. Super, kostki nazbierane. Biegnijcie dalej.
Ale wichura.
Nie. Everest. No ale ja chcę być Chase'em teraz, Nela.
Everest, masz tu misję. Ale to jest dla ciebie, Lila, teraz.
To jest misja twoja, misja Lila.
Nie, to moja.
O nie! Droga zablokowana.
Co teraz macie zrobić?
Kto to zrobi, Nela czy Lila?
Oczyść ją, by uratować Jake'a.
Ja.
Użyj swojej kosmomocy.
Jak możecie ją oczyścić?
Ja.
No, to rób.
Ja.
Wow.
Ale i Sky. Chcesz być Sky? Nie chcę być Max. Okej. A ty Sky. Tak? Tak.
Kosmopieski, start!
Tylko nie wiemy.
Kto jest kim?
Nie wiem. Ej, ty jesteś Sky! Ej, ja jestem! Nie!
Wow, super, Lila.
A ty jesteś teraz. A ja nie mogę się...
Ty jesteś marszalem?
Ja nie mogę się ruszyć!
Marszal do góry.
Nie, ale moja Sky się rusza sama.
No bo ty jesteś marszal.
A moja nie!
Ty jesteś marszalem, tak, Lila?
A moja nie!
Tymi. O, dobra, jest.
I do góry.
Ty jesteś czerwonym, wiesz?
Skakuj do góry. Hop, hop. Super, hop. Super, hop.
Ty jesteś marszalem?
Dlaczego Mars?
Pomóż Sky użyć mocy kosmowiru, by usunąć mgłę dla
Popatrz.
A on się ten...
Marshalla.
O, teraz. O, teraz jest super.
Przepraszam! Ej, mama!
No.
No, dawaj.
Świetnie!
Nie.
Teraz Marshall może oczyścić drogę z przeszkód.
Nie chcę się rzucać.
No i jak ty to, Marszal, teraz będziesz robił?
X, X, naciskaj, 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 naciskaj,
Bardzo szybko.
Naciskaj, naciskaj, naciskaj,
naciskaj.
Ale to
naciskaj.
I też Lila.
może tylko trzymać.
X, naciskaj, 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 naciskaj.
Tak, Ala.
Próbuj tylko trzymać, wiesz?
Albo trzymaj.
Naciskaj, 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 szybko naciskasz.
Trzymaj.
Szybko, szybko, dobra. Jest, ma już moc.
W ogóle mogłeś naciskać, tylko trzymać. Ja chyba jestem Marsalem.
Wow.
Naprzód!
Naprzód, ekipa.
No, GoPro się odwołało.
A nie wiem, którym jestem w ogóle.
To już wszystko na dzisiaj. Tak wyglądały nasze przygody z Psim Patrolem. To był nasz pierwszy raz, ale nie ostatni. Ala obiecała nas jeszcze zaprosić, więc będziemy grać częściej. Pozdrawiamy Was serdecznie, zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Wujek!
Pa, pa!